Hold out your hand and guide me through the stormy sky and shelter me from cold
Kanał YouTube ku Bogu
and keep me warm
oraz wydawnictwo M z Krakowa przedstawiają audiobook zrealizowany na podstawie książki Nickiego Eltz'a zatytułowany Uwolnijcie nas stąd. O duszach czyśćcowych z Marią Simmą rozmawia Nicki Eltz. Produkcja i realizacja kanał YouTube ku Bogu.
touches
Czytają Magdalena Woźniak oraz Igor Nadolski.
tomorrow calls to us.
Książka dedykowana z miłością dla wszystkich, którzy jeszcze nie doświadczyli Bożej miłości. Wstęp. Maria Simma jest nietuzinkową kobietą obdarzoną szczególnymi darami. Ani na moment nie utraciła determinacji, ani nie zachwiała się w wierze pomimo przeciwności towarzyszących jej przez całe życie. Jej samotny zasiew zrodził plon, który można pojąć tylko przez zasłonę oddzielającą nas od wieczności. Jej doświadczenia okazały się wielkim darem. Maria nie szukała ich specjalnie, natomiast w przypadku większości z nas na tej drodze formacja wymaga szczególnego wsłuchiwania się, poszukiwania i pukania, dzięki czemu się rozwijamy. To są zasady, które pozostawił nam Pan Jezus w Ewangelii według świętego Mateusza, rozdział siódmy, wers siódmy. W życiu większości z nas modlitwa, o ile jest praktykowana, sprowadza się do kilku pośpiesznie wypowiedzianych słów, po których zaczyna się codzienna bieganina. Tymczasem jeśli specjalnie usiądziemy bez ruchu, posłuchamy napływających myśli, poświęcając im uwagę, popatrzymy na przesuwające się obrazy, wówczas wejdziemy w całość rzeczywistego świata. Zaczniemy dzień w sposób wielce uprzywilejowany, gdyż dowiemy się, jakie zdarzenia przewidział dla nas nasz kochający kierownik. Bóg jest Stwórcą, a jakże pełna miłości jest Jego księga wskazówek. Gdy tak zgłębiamy ją pełni ufności, dostrzegamy, że istnieje cały bogaty świat wieczności, który żyje wokół nas.
Maria została obdarzona świadomością rozpaczliwej potrzeby, w której znajdują się wszystkie tułające się, cierpiące dusze, lamentujące nad niedokończonymi na ziemi sprawami, utraconymi szansami oraz grzechami popełnionymi tutaj, na ziemi. Nie dotarły one jeszcze do nieba i przez to dręczą, nawiedzają, przekraczają granice doczesności, nękają i powodują choroby wśród żyjących. Wszystko w imię najczęściej próżnego wysiłku, by zmusić nas do modlitwy i ofiary w ich intencji. Medycyna oraz różne terapie mogą wyeliminować symptomy, złagodzić cierpienie, ale u źródła wielu naszych problemów jest ten właśnie rodzaj uwikłania, międzypokoleniowego bądź innego. A ponieważ ten zupełnie odmienny stosunek do choroby został potwierdzony nie tylko przez pokój, który zawitał dzięki radom Marii, ale przez wielu świeckich i kościelnych doradców, obnaża on rzeczywistość ziemskiego świata medycznego jako takiego, który walcząc z ogniem posługuje się tylko barierą przeciwpożarową. Tymczasem tutaj nie ma mowy o żadnym ryzyku, krzywdzie, ani niekończącej się stercie rachunków do uregulowania za leczenie. Jeśli wdrożymy w życie to, o czym mówi ta książka, pójdziemy w ślady Marii. Będziemy chodzić do spowiedzi, na mszę świętą, na adorację. Tam możemy stać się pełnomocnikami tułających się dusz poprzez przyjęcie daru przebaczenia oraz wypływającego z niego uzdrowienia, w ten sposób przyspieszając ich proces rekonwalescencji. W przypadku dusz zapomnianych dzieci ten proces jest szybki, natomiast u dusz dorosłych jest wolniejszy i może wymagać powtórzeń, jako że dorosłe osoby potrzebują doskonalszego oczyszczania oraz zadośćuczyniania za winy. W tej sprawie powinniśmy zwrócić się do aniołów, którzy czekają na nasze polecenia, aby orędowały również za tymi duszami. Tak jak i nasze spowiedzi są najbardziej uzdrawiające wtedy, gdy są wypowiadane na głos, tak jest również w przypadku, gdy spiszemy na kartce grzechy naszych przodków, aby zobiektyzować rodzinny problem. W ten sposób my, cierpiący na tego rodzaju syndrom opętania, możemy się odciąć od tych, którzy wywierają na nas presję. Kto dokładnie może przeprowadzić te poszukiwania? Jakie są zasady postępowania, czas i miejsce? W tej kwestii nasz Pan nie zostawił żadnych instrukcji. Wszystko, co powiedział, to czyńcie tak na moją pamiątkę. Słowem kluczem jest pamiątka, odnowienie, powtórne zgromadzenie się, a więc ponowne ułożenie siebie.
Z wielkim oddaniem i w dziele miłości autor tej książki wykonał pracę dla dobra całej ludzkości, oddając nam w ręce rozmowy z Marią Simmą. Dialog ten otwiera przed nami nieskończone możliwości, by nieść uzdrowienie. I za to składamy cześć i dziękujemy naszemu Panu, Jezusowi Chrystusowi. Doktor Kenneth McAll, konsultant psychiatryczny, Duszpasterstwo Uzdrowienia Międzypokoleniowego, Brook Lyndhurst, Hampshire, England. dziesiątego lipca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku.
Szczęść Boże, droga słuchaczko, słuchaczu. Jeśli spodobał się Tobie ten audiobook, proszę ofiaruj swoją modlitwę za dusze czyśćcowe swoich bliskich, znajomych, przyjaciół lub dobroczyńców. Z Panem Bogiem.